Rozwiązaniem równania takiego jest, i tutaj są liczby, z których mam wybrać rozwiązanie tego równania. I to zadanie robię w taki sposób, że po prostu rozwiązuję to równanie. Po lewej stronie mam wyrażenie, w którym jest x w liczniku oraz x jest w mianowniku. W przypadku takich wyrażeń trzeba wyznaczyć dziedzinę. Dziedzinę tego równania, dziedzinę tego wyrażenia. Dziedzina tego wyrażenia jest to zbiór wszystkich takich liczb, które ja mogę podstawić do tego wyrażenia i otrzymać sensowną wartość. Na przykład x równa się 2, jak podstawię, no to mogę policzyć wartość wyrażenia. 3 razy 2, 6 minus 1, 5. 7 razy 2, 14 plus 1, 15. 5 na 15, 1 trzecia. I wyszła mi jakaś sensowna wartość. Już widać, że to x równe się 2 nie jest rozwiązaniem, bo wyszła mi 1 trzecia, a szukam x, dla którego mi wychodzi 2 piąte. No ale jeszcze sprawdzę, czy minus 1 należy do dziedziny. 3 razy minus 1, minus 3, minus 1, minus 4. 7 razy minus 1 to jest minus 7, plus 1 minus 6, minus 4 na minus 6 to jest, minus 6 się skracają, 4 szóste, czyli 2 trzecie. Dla x równego minus 1 wychodzi 2 trzecie. Widać, że to też nie jest rozwiązanie, ale ja na razie nie szukam rozwiązania, tylko zastanawiam się, jakie liczby należą do dziedziny. Tak? Już sprawdziłem, że x równa się 2 należy, x równa się minus 1 należy, bo wychodzą sensowne wartości po lewej stronie. A kiedy nie będzie wychodziła sensowna wartość? No tylko wtedy, kiedy ten mianownik będzie równy 0. Ponieważ tutaj mam licznik dzielony przez mianownik, kreska ułamkowa zastępuje znak dzielenia, no to ten mianownik nie może się równać 0, ponieważ nie wolno dzielić na 0. 10, jeśli ktoś zapyta, ile wynosi 10 dzielone na 0, prawidłowa odpowiedź, nie wolno to robić i nie ma odpowiedzi na to pytanie. Dlatego muszę wyrzucić liczby, które mi zerują ten mianownik. Więc znajduję te liczby. Układam równanie, mianownik równa się 0, jedynka na prawo przenoszę, czyli minus 1 po zmianie znaku, dzielę na 7, czyli mam x równa się minus 1 siódma. I dla x równego minus 1 siódma mianownik jest równy 0. Co zresztą sprawdzę. 7 razy minus 1 siódma to jest minus 7 siódmych, czyli minus 1 plus 1, 0. Więc ta liczba nie może być w mianowniku i piszę, że x równa się, x jest różne od minus 1 siódmej. To jest moja dziedzina tego wyrażenia wymiernego. Wszystkie xy różne od minus 1 siódmej. Znaczy wszystkie liczby różne od minus 1 siódmej. I teraz już mogę sobie spokojnie rozwiązywać to równanie. I rozwiązuję. Mam tu równanie, mnożę przez 7x plus 1.
W ogóle mnożenie przez wyrażenie z x jest zawsze ryzykowne, ponieważ to wyrażenie może się równać 0, a mnożenie przez 0 nie ma sensu, tak? Bo na przykład 5 równa się 3 to jest fałsz, ale jak obie strony pomnożę przez 0, to wyjdzie mi 0 równa się 0 i z fałszu otrzymuję 0, tak? Więc przez 0 nie wolno mnożyć. Trzeba zadbać o to, żeby to nie było równe 0. No ale dla i, ponieważ mnożę przez 7x plus 1, no to to jest mianownik, więc już zadbałem o to, żeby ten mianownik nie był równy 0, pisząc, że x jest różny od minus 1 siódmej. Tak. No i mnożę przez ten mianownik, żeby po prostu pozbyć się tego mianownika z lewej strony, żeby nie mieć ułamka z lewej strony. Pomnożyłem przez 7x plus 1 obie strony, czyli po lewej stronie zostało mi tylko 3x minus 1, już nie ma ułamka. Prawa strona to jest 2 piąte razy ten mianownik, bo obie strony mnożę. Pozbędę się jeszcze tego ułamka, mnożąc przez 5 razy 5, czyli 5 razy 3x minus 1 w nawiasie. 2 piąte razy 5 to jest 2, czyli 2 razy nawias. Tutaj też warto pamiętać, że niektórzy się zastanawiają, no mnożę przez 5, dlaczego nie pomnożyłem przez 5 2 piąte i tego nawiasu, tak? Bo są tutaj dwa wyrażenia, 2 piąte i nawias. No dlatego, że tutaj jest mnożenie. 2 piąte razy nawias. Co oznacza, że jak mnożę przez 5, to mnożę tylko jeden składnik tego iloczynu. Obojętnie który, no ale ponieważ usuwam tutaj mianownik z tych 2 piątych, no to mnożę 2 piąte. Razy 5 zostało 2. Razy 7x plus 1. No i to jest już proste wyrażenie. Pozbywam się nawiasów. 5 razy 3x, 15x, 5 razy minus 1, minus 5, 2 razy 7x, 14x, 2 razy 1, 2, 14x na lewo, minus 5 na prawo, po zmianie znaku plus 5, 15x minus 14x, x, fajnie, 2 plus 5, 7 i jest już wynik, x równa się 7. Jeszcze tylko sprawdzam, czy przypadkiem nie wyszło to, co wyrzuciłem. Nie wyszła minus 1 siódma, więc to jest mój wynik. To jest ważne, żeby właśnie wyznaczać dziedzinę na początku, bo może się zdarzyć, że wyjdzie mi wynik, który ja wyrzuciłem. No pod warunkiem, że wyznaczyłem tę dziedzinę, więc wiem, co wyrzucać. Bo jak nie wyznaczyłem, no to wtedy bym zostawił ten wynik, jakby wyszła mi 1 siódma, bym go zostawił jako prawidłowy. A nieprawda, ten wynikiem minus 1 siódma nie jest prawidłowy, ponieważ jest wyrzucony z dziedziny, a jest wyrzucony z dziedziny, ponieważ daje 0 w mianowniku, czyli po lewej stronie mam bezsensowne wyrażenie, a bezsensowne wyrażenie nie może się równać sensownemu, czyli minus 1 siódma nie może być rozwiązaniem. Ale nie wyszła minus 1 siódma, wyszło x równa się 7. To jest rozwiązanie, odpowiedź D.